Dzisiaj śpimy w takim miejscu, jest to taki malutki port lokalny tutaj w miejscowości. Można stać tutaj na dziko, za darmo, natomiast mile widziane jest po prostu skorzystanie z tej tawerny. Także wieczorem na kolację idziemy do tawerny. Mamy kalmary, sardele, frytki sobie Natalka zamówiła. No i tu mamy sałatkę grecką. Małe też się doczekało kaszki. Już nie pozwoliło nam zjeść, bo wszystko zrzucało. Nie? <laughs> Się nie śmiej. No tutaj, chodź zobaczyć, ile tutaj jest rybek. Obudziliśmy się dzisiaj w porcie, fajnie. Było nocka w miarę spokojna. Trochę lampy nam przeszkadzały, ale ogólnie fajnie. W porcie od rana mały zgiełk. Panowie łowią ryby motorówkami, na wędki różnie. A tam taka ciekawostka, nurkuje sobie pan, który łowi kalmary. Przyszedł do nas rano, przywitał się fajnie, elegancko, grzecznie, a potem sobie wskoczył do wody i nurkuje sobie. My już po śniadanku powoli się pakujemy, sprzątamy ten rozgardiaż i jedziemy dalej. Dzisiaj kolejny kemping, chcemy wjechać na kemping Meltemi. Zobaczymy, czy nam się uda, czy będą wolne miejsca. Znowu tak na 2-3 noce, żeby odpocząć od tej całej podróży. A to co?
Owieczki.
Owieczki, tak?
A to z tymi lampkami.
I tak to wygląda. Przyjdzie, zaparkuje i w nosie. I się nie przejmują. A u nas to by było trąbienia, gadania. Jeżdżąc kamperem po takich miejscach, trzeba jeszcze uważać na wysokość, żeby alkową komuś balkonu nie rozwalić. Kemping Meltemi. Duży, nawet bardzo duży kemping posiada kilka wydzielonych, zadaszonych miejsc dla kamperów lub pod przyczepy. Reszta raczej jako pole namiotowe w cieniu drzewek oliwkowych. Na kempingu w zasadzie jest wszystko, co jest potrzebne do wygodnego kempingowania. Toalety są czyste, sprzątane na bieżąco, woda jest ciepła cały czas. Jest sklepik, restauracja, kącik sportowy, basen, plac zabaw, boisko, a nawet kapliczka. Plaża średnia moim zdaniem, widokowo super, bardzo ładna, czysty, gruboziarnisty piasek, jednak szybko robi się głęboko, plus ostre kamyki przy wejściu nie zachwyciły nas i po dwóch nocach pojechaliśmy dalej.
Korzystając z okazji, że zrobiliśmy trochę takich sobotnich porządków, pokażemy Wam, jak mieszkamy w środku. Łóżko tutaj śpię ja i Olunia. Po prawej stronie u góry w alkowie śpi Sylwia z Natalką. Na dole szoferka. No i tutaj mamy takie nasze półeczki, nasze zlewozmywaki, kuchenki, lodówki i dużo, dużo innych szafek. Tutaj szafa taka na ubrania, tutaj kibelek i to całe nasze M1. Tymczasem pozdrawiamy, idziemy na plażę. Jeszcze taka ciekawostka od Sylwii. Trafiliśmy akurat na moment kwitnięcia agaw, które kwitną tylko raz w życiu, w zależności od gatunku zakwitają po 6, 15, a niektóre nawet po 100 latach. Po dwóch nocach na Meltemi Camping w poszukiwaniu fajnej plaży przenieśliśmy się na kemping Dias. Kemping klimatyczny, z miłą obsługą, ale nieco zaniedbany. Był to najgorszy kemping, na jakim byliśmy w czasie tych wakacji. Też nie do końca go dyskwalifikujemy, no po prostu taki był. Plaża Vathi, przy której się kemping znajduje, jest fajna, piaszczysta, przy samym morzu żwirek, dość szybko robi się głęboko. Podobna do plaży przy Meltemi Camping, ale Vahti naszym zdaniem ma dużo większy urok. Mieliśmy zostać standardowo dwie nocki. Lecz następnego dnia wyjeżdżamy, wracamy na plażę z wrakiem, ponieważ okazało się, że w okolicy jest mój kuzyn. No i właśnie koło wraku się spotkamy, no bo gdzie pogadać z kuzynem, jak nie 2,5 tysiąca kilometrów od domu.
Jednak wcześniej, po drodze, spacer po uroczym miasteczku Gytheio. Dobre. Zamawiamy waflaki? Waflaki zamawiamy?
Co to za flaki?